Z wami bardzo serdecznie, o godzinie około w pół do trzeciej. Wyszliśmy z Pepem sobie na wybieg. Trochę sobie polata, ja trochę złapię świeżego powietrza, może swoje nogi trochę opalę, bo by się, nie ukrywam, przydało. Rzeczywiście mam asortyment w postaci kocyka, książki, miski, zabawki, wody, no i nowej obroży. Na razie jeszcze mu jej nie ubrałam, na razie sobie chodzi w szelkach, ale zobaczymy, jak będzie się sprawował. Może też jak będzie niegrzeczny, no to ubierzemy, jeśli będzie grzeczny, no to wiadomo, nie. I tak sobie dzisiaj chillujemy. Rano wleciała też książka na balkonie. Teraz jest to moje ulubione nowe miejsce. Od, odkrywam je po prostu od nowa. I teraz jak mój tata przyjechał, jest plan renowacji. Już, renow- już mamy odnowę małego pokoju. Potem pewnie pójdzie w ruch kuchnia, duży pokój yy, i balkon. Mam nadzieję, że balkon wcześniej, no bo jest, idzie lato, więc fajnie byłoby posiedzieć. No i tak sobie chillujemy. No, szybkie ogarnięcie, podsuszenie włosów, takich wywinięcie ich yy, taką lokówką a la Revlon, ale to nie jest Revlon, bo ona kosztowała osiemdziesiąt złotych na Allegro. Więc sobie tak podsuszyłam włosy, powykręcałam takim sposobem na TikToka. No i prezentują się super. W ogóle jestem z tych włosów bardzo zadowolona, także jak one by się nie ułożyły, i tak będzie super. Trochę też tutaj podbiłam u nasady, chyba za bardzo z jednej strony, ale to nic. Chwila, moment i mi zaraz pewnie oklepną, się zacznę nimi bawić, także. No, teraz czekam na Patryka i jedziemy oglądać Volvo. Takie pierwsze Volvo, które chcemy zobaczyć. W sumie model. Będziemy oglądać dwa Volva. Ten sam model, tylko jeden w manualu, a drugi jest w automacie. I już księciunio jedzie.
I zawijamy. Hejka, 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 naklejka. Mamy dzisiaj już piątek, piąteczek piątunio. <coughs> Kaszel mnie nie odpuszcza. Jesteśmy po dziesiątej, ja jestem z Pepuniem na wybiegu. Jest dosyć chłodno, ale stwierdziłam, że wyjdę z nim, bo w domu jest jeden, roz, jeden wielki rozpierdol. Yy, że tak powiem, wszystko na wszystkim, każde na każde, miejsca zero. Pies już dostaje yy, hopla i już jest cały w białej farbie, także stwierdziłam, no, że czas dzisiaj, że trzeba jednak wyjść z tym psem, samemu odsapnąć, pies odsapnie, pobiega sobie, więc jesteśmy sobie na wybiegu. Jest dosyć chłodnawo, tak z rana przynajmniej póki co. Jestem w krótkich kolarkach, podobnie co wczoraj, tylko inna bluzka. I siedzę w cieniu, więc chyba to nie był najlepszy pomysł, zaraz raczej przeniosę się w cień. Ale dzisiaj y, zaczynam w ogóle nową książkę, Kurs Szczęścia Beaty Pawlikowskiej, więc zobaczymy, co to jest warte. Czytałam jej jedną książkę a propos diety, to całkiem spoko była napisana, bardzo tak lekkim e, piórem, można powiedzieć, że przeczytałam ją bardzo szybko i całkiem przyjemnie, całkiem przyjemnie, no przyjemnie się to czytało, więc zobaczymy, co tutaj mamy w tym kursie. To zobaczymy potem, e, przyjeżdża do mnie Patryk, pomaga takie wynieść sofę i biurko. E, jedziemy do Castoramy, potem po zaprawę cementową, betonową, nie wiem jak to się mówi szczerze, ups. E, po zaprawę, potem poiska po materac. No i chyba mam w planach nagrywać coś dzisiaj. Jakby wykorzystać ten moment, że jest pusty mały pokój i świeże białe ściany. Mam nadzieję, że mi się uda. Musiałabym właśnie ten filmik z sukienkami z H M u nagrać yy, na świeżym nowym tle. Póki nie ma nikogo w domu, raczej. Chociaż yy, może mama przyjść, tak. Już tak o. No ale zobaczymy. Jak nie, to jutro ona pójdzie do pracy. Ściana dalej będzie biała, świeża, więc coś będziemy kombinować. A ja teraz, o, Pepula! A ja biorę się za czytanie.
W ogóle uważam, że ten vlog to jest jedno wielkie dno. Bo nic nie pokazuje, nic się nie dzieje. No, jest jeden wielki rozpierdziel. No ale cóż, mogę się pochwalić jedyne, że wczoraj zrobiłam paznokcie. Sama. Nawet tak za bardzo nie powierzyłam na skórki. Brawo ja. Brawo ja. Ale wczoraj też byłam w Castoramie. Byłam też w Obi. W Obi no to nie kupiłam nic dla siebie, w Castoramie za to tak. Pepciu! Pepula! Bo przyszła się przywitać. No. E, w Obi... Nie, wróć. W Castoramie kupiłam. W Obi nie. Pepula! Rozumiem, że mój pies ma parcie na szkło. Więc tak. <coughs> E, kupiłam drabinkę, jak to mama powiedziała, do nieba dla mojej monstery za jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Także spoko cena. Jest bardzo wysoka, jest bambusowa, więc mam nadzieję, że mi posłuży. Takie treści. Następnie kupiłam prelit ogrodniczy. Będę go mieszała z zwykłą ziemią. Więc yy, a do, od dziesięciu do trzydziestu procent prelitu na około, tak, no do trzydziestu procent, więc będziemy działać. Będę też go mieszała właśnie, bo no moje kwiatki są takie, takie se, a prelit, prelit y, spróchnia tą ziemię, też magazynuje wodę, więc spoko, przyspiesza tempo wzrostu roślin, więc już w ogóle, no i wzmacnia i ułatwia przede wszystkim roślinom system ukorzeniony, a ja mam dwie takie roślinki, które są średnio ukorzenione, więc mam nadzieję, że to, no to pomoże. I kosztowało szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. E, następnie na promocji e, kupiłam sobie taki zestaw. E, są to grabki i łyżka i one kosztowały siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, bo były na promce właśnie. Pepunia nie jest mi prelitu, proszę. E, tak, następnie cążki. Cążki to się mówi? Nie, cążki się to mówi. Sekator. O, następnie to jest sekator. Niunia. Proszę o opuszczenie lokalu.
Kupiłam sekator taki nożyczkowy za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć bodajże. Ale to bodajże. Tutaj nie jestem pewna. Pepcia. Pepcia. Dwie pary rękawiczek do przesadzania. trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Jedna takie fioletowo-różowa w kwiatki. Druga biała z kolorowymi kwiatkami. Pepko właśnie mi chciał, podał mi, powiedzmy. Tutaj jest linka stumetrowa do obwiązywania właśnie kwiatków. Przyda mi się to z, z Mianokulusa i do mojej monsterki. I to kosztowało dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No i ostatnie co kupiłam, jest to Agrecolu, nawóz do kaktusów. Zobaczymy, jak to mi się sprawdzi. Odżywia i regeneruje podłoże. Także będziemy sprawdzać, testować. Udało się. Mamy samochód. W sensie Patryk ma w sumie nowy samochód. Zostajemy w klimacie Volvo. Volvo Couple. <laughs> No, tylko zmieniamy skrzynię. Tym razem na skrzynię automatyczną. Zobaczymy, jak będzie nam się sprawować. Jak jemu będzie się sprawować, jak będzie się w nią czuł. No i trochę takie większe gabaryty, bo to już kombi cztery na cztery. Także
Dwa, cztery, turbo dwieście koni.
dokładnie ten. Pewnie już dokładnie zaprezentujemy wam może jutro, jak emocje opadną, bo dzisiaj będzie balanga do rana.
To jutro będzie kac.
Napraw mnie, jak to się mówi. Lecz się tym, czym się strułeś.
A pojutrze też będzie kac i to tak można ciągnąć.
A to już mniej. To już mniej. No, także tak. Także wracamy do domu i będziemy opijać nową zdobycz. No, miałam ochotę rano sobie poprzesadzać. Nie pekło mi, bo mi e, zabrakło ziemi, więc tak, tyle o ile tak naprawdę przesadziłam tą monsterę, co tak w miarę widać. Oczywiście to jest do połowy doniczki on, i ona siedzi i ziemi jest do połowy doniczki, więc jutro już po prostu do, po pracy mm, dokupię ziemię, tak z dwadzieścia litrów, bo dziesięć może nie wystarczyć. Przesadzę tego e, indyjskiego. Zmiana kulusa raczej nie będę ruszać. Mm, tutaj przesadzę też tą monsterę mniejszą, to przesadzę. No i zrobię zresztą porządek z tymi kwiatkami, bo niektóre tutaj stoją na balkonie, no nie, Trochę mi się niestety popaliły, też nie mam za bardzo co z tym zrobić teraz, gdzie je schować. No ale monstera też mi się popaliła, więc szybko przesadzenie delikatne. No i będzie wracała po prostu na parapet do pokoju, a po prostu tutaj zamiast tego wsadzę monsterę. No i przede wszystkim muszę znaleźć gdzieś miejsce na te swoje doniczki i osprzęty, bo no trzeba, robi mi się ładnie komplet, a nie ma gdzie tego po prostu trzymać. Hej, cześć, dzień dobry. E, witam się z was trochę tak z chustą na łbie, z Krasnego. Przyjechaliśmy sobie trochę odpocząć, trochę wychillować po wczorajszych emocjach. Opalamy się, ja już mam taką swoją chustę wiskozową na sobie, żeby sobie nie przepalić. Chustę też na łbę, żeby łeb nie przepalić, nie było udaru. I tak sobie chillujemy. Dużo ludzi jest dosyć, a już jest koło szesnastej. No, za osiem jest szesnasta. Ludzi tłum, ale my sobie dalej chillujemy. Niedawno przyjechaliśmy. No i tak sobie pewnie posiedzimy tak do osiemnastej, dziewiętnastej i wrócimy sobie do domku. Na spokojnie wszystko. Ale pogoda tak nas dopieka, że jest masakrycznie, dlatego też między innymi mam właśnie tą chustę, żeby się nie spalić, bo ja mam tendencję do palenia barku i karku właśnie. Ale powiem wam, że w tej chuście nawet nieźle wygląda.